Dzień dobry. Dzisiaj przygotuję szybką pizzę na patelni. Każdemu zdarza się, że zapomniał kupić chleba. I wtedy może szybko zrobić taką pizzę i posprzątać zawartość swojej lodówki. Bo do takiej pizzy możemy dać to, co mamy w lodówce, a, a więc może być to kiełbasa, szynki, papryki, ogórki, pieczarki, ser. Więc zaczynajmy od ciasta. Ciasto jest bardzo proste. Potrzebne nam sześćdziesiąt gram mąki pszennej, pół łyżeczki soli, pół łyżeczki proszku do pieczenia i pół łyżeczki cukru. I do tego dodajemy ciepłą wodę, około czterdzieści mililitrów. No już niestety musimy wziąć w ręce i to ciasto troszeczkę wyrabiać. Tak jak mówiłam, to jest taka szybka pizza z, z patelni. To nie jest pizza na drożdżach, gdzie ciasto musi nam wyrastać i musimy czekać za wyrośnięciem, tylko to jest taka szybka. Moje ciasto już jest zrobione. Podsypałam troszkę jednak mąką, bo kleiło mi się do rąk. Jeśli Wam będzie kleiło się do rąk, do rąk, również proponuję podsypać leciutko mąką. Ciasto teraz zostawiamy, a zabieramy się za dodatki do tej naszej pizzy. Słuchajcie, ja do mojej pizzy przygotowałam sobie kiełbaskę, którą pokroję. Kiełbaskę kroję w cienkie plasterki.
Może być to inna wędlina, może być to szynka, boczek jak ktoś lubi, czy jakieś mięsko położone. To, co lubimy. I to, co mamy w zawartości naszej lodówki. Myślę, że taka ilość wystarczy. Do tego pokroję sobie zielonego ogórka. Uwielbiam ogórki. <laughs> Mmm, pycha. I dam też kawałek papryki żółtej. Mm, to jest takie paseczki. I takie trzy pomidorki koktajlowe. A myślę, że wystarczy. Teraz musimy zetrzeć również ser. Ser ścieramy na o tych grubych oczkach, na, na tych grubych oczkach. No i praktycznie nadzienie mamy już zrobione. Teraz wystarczy dokończyć nasze ciasto i rozgrzać patelnię. No wystarczy. I teraz zabieramy się za nasze ciasto, które już trochę sobie odpoczęło. Musimy rozwałkować je tak mniej więcej naszej patelni. W zależności na jakiej patelni robicie. No i musi być taki idealny. Delikatnie sobie popruszę, żeby mi się nie ślizgało. Oj. Coś mi się ślizga ciasto.
Możemy już nagrzać sobie patelnię. No, i jest ok. <laughs> I po tej stronie trzymamy tylko chwilkę, przekładamy nasze ciasto na drugą stronę i smarujemy je ketchupem. Może to być również sos pomidorowy, ale to jest taka szybka, ekspresowa pizza, więc do tego dodaję trochę cebuli. Na to kładę kiełbaskę. Ale mi się już zapachy unoszą. <laughs> Dodaję teraz ogórka. Pięknie już wygląda. <laughs> I paprykę.
I na wierzch położę sobie pomidorki. I tak przygotowaną moją pizzę z patelni przykrywam żółtym serem. No sera to w zależności ile kto lubi. Jak chce mieć taką bogatszą pizzę, to wtedy daję większą ilość. To już zależy od nas. Ja już dodam to, co starłam. I teraz taką pizzę musimy przykryć pokrywką, żeby nam się ser mógł rozpłynąć. No i musimy chwilę poczekać. I pizza zrobiona, skończona. Pachnie. Ser się pięknie rozlał. Proszę bardzo. Smacznie wygląda. Zapraszam do wypróbowania przepisu. Życzę smacznego, patelnia niespalona. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Dziękuję na dzisiaj. Do widzenia.